Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Jak mówi napis na mojej koszulce, <laughs> życie jest zbyt krótkie, żeby by pić kiepskie piwo. Dlaczego więc pojawia się to piwo? Dlaczego więc e, będę degustował e, e, Lecha Easy? Żebyście wy nie musieli. Żebyście wy nie musieli, bo wiecie, no nie powiem, troszkę też mnie skłoniła do tego ciekawość, <laughs> tak? A wiadomo, ciekawość to pierwszy stopień do piekła. E, to, nie, to jest pierwszy z krótkiej, szybkiej serii e, piw, e, gdzie właśnie pojawiły się z koncernów nowości. W zasadzie kupiłem trzy nowości za jednym zamachem w, w Biedronce i myślę, że was też może pokusić. A nuż, a nuż będzie coś ciekawego. Zresztą, umówmy się, biorąc się za to, dopuszczam jakąś minimalną szansę na to, że e, no słuchajcie, to nie jest wcale takie złe, nie? Tak było, pamiętacie, z Carlsbergiem brązowym, nie? Okazało się, że jest lepszy niż zielony. No tutaj powiem szczerze, że e, nie do końca e, spodziewam się czegokolwiek pozytywnego, ale jest to z kilku powodów ciekawy produkt. Po pierwsze, co to jest? To jest Lech Easy. Easy Drinking Refreshing Beer. E, cztery przecinek dwa procent alkoholu. Um, I teraz słuchajcie, um, Lech Easy to orzeźwiające, delikatne piwo o łagodniejszej goryczce. <laughs> Jakby, e, <laughs> jakby inne piwa z kompanii piwowarskiej miały e, e, wyraźną albo agresywną goryczkę. Czyli tu będzie jeszcze bardziej bezgoryczkowo, jeszcze bardziej prawdopodobnie bezsmakowo. E, złap dystans i ciesz się chwilą. Lech It Easy. E, no pewnie jest to mm, piwo, które ma być konkurencją do Korony. Korona e, ma teraz mieć szeroką dystrybucję za sprawą Coca-Coli. Coca-Cola weszła w, czy świadczy usługę dla Anheuser-Buscha, A B InBev będzie dystrybuować Becksa, e, Franziskanera, Koronę, Hoegaardena i coś tam jeszcze. Najciekawszy z tego jest Hoegaarden i Franziskaner. No, ale będzie, ale, ale prawdopodobnie najlepiej sprzedającym się piwem, które będzie dystrybuować Coca-Cola, jest Korona. No i ja myślę, że to jest odpowiedź na Koronę. Ehm, cztery przecinek dwa procent alkoholu. Nie mamy ekstraktu, ale E, jak się nad tym zastanowić, biorąc pod uwagę, że piwo, które ma cztery przecinek dwa procent alkoholu, może mieć minimum <laughs> trzy przecinek siedem, no inaczej, no pewnie nie ma trzy przecinek siedem, ale może mieć jeszcze mniej niż cztery przecinek dwa, nie? To ja bym obstawiał, że to jest jakaś dziewiątka, słuchajcie, albo ósemka. W sensie to nie jest dziesi-, dziesiątka nawet, to nawet nie jest desitka, moim zdaniem. Mogę się mylić, ale mam wrażenie, że to będzie głęboko odfermentowany jasny lager, międzynarodowy jasny lager, na-, naśladujący koronę. Z punktu widzenia biznesowego ma to sens. Jeżeli są ludzie, którzy chcą pić koronę, to dajmy im tańszego Lecha Easy i zaróbmy na tym hajs. Dodatkowo na czym zyskuje, em, e, producent? Na tym, że to piwo ma mało ekstraktu, czyli dużo mniej akcyzy się płaci. Znaczy dużo mniej, no mniej, mniej. No mniej, e, mniejsza jest też pojemność, bo to jest czterysta mililitrów. E, nie wiem, czy nie tańsza, aby butelka, bo to jest przeźroczysta. E, generalnie rzecz biorąc, przeźroczysta butelka dla piwa jest najgorsza w ogóle. E, najlepsza jest brązowa, e, a właściwie ciemnobrązowa, potem brązowa, e, zielona, no i przeźroczysta. Dlaczego? Dlatego, że ta przepuszcza najwięcej promieni ultrafioletowych, najwięcej, e, no, światła. A światło może degradować, em, e, związki aromatyczne chmielu, które są w piwie, e, i może się to objawiać tak zwaną nutą skunksową, e, czyli, em, takim aromatem, który w optymistycznej wersji kojarzy się z aromatem marihuany, a w pesymistycznej, y, m, kojarzy się z wydzieliną skunksa. No dobrze, y, nie spodziewam się kompletnie niczego dobrego po tym piwie, co dla niego jest generalnie pozytywne, bo jak mam bardzo niskie oczekiwania, to mogę się tylko pozytywnie zaskoczyć. Znaczy jak będzie piach, no to powiem, no wszyscy mogli się tego spodziewać. A jak będzie jednak nie aż tak strasznie, to już ten, czyli dla piwa jest to bardzo dobrze. Ym, no dobrze, no to w takim układzie spróbujmy. Spróbujmy. E, te małe butelki wydawało się, że to będzie twist off, ale nie, nie jest, e, to twist off. No, jeżeli chodzi o opakowanie, no, no wygląda tak... Kiedyś było takie piwo, dawne, dawne czasy, Lech Light. To miało być, e, piwo, które, e, miało nawiązywać do tych wszystkich, e, Bud Lightów, Miller Lightów i to nie siadło. Być może to jest w ogóle taki ten, kiedyś był Miller Genuine Draft, też w takich butelkach mniej więcej. Kapsel Lech, e, Lech Browary Wielkopolskie, dość ładny, muszę powiedzieć. Szkło firmowe, bo zawsze jeśli mam, a musiałem troszkę pogrzebać, ale mam, e, no to korzystam ze szkła firmowego.
Słodkawy, troszkę taki jabłkowy. Ale nie, że nieprzyjemny, natomiast no, <laughs> chmielu się nie spodziewajcie. Jabłkowy, no. W podobny sposób mam wrażenie pachnie Heineken. Dobrze. No, jak można oczekiwać, idealnie klarowne, złociste, śnieżno-biała, drobnopęcherzykowa piana. No, generalnie do wyglądu nie za bardzo można się przyczepić. No, barwę jaka jest, każdy widział wcześniej. Jest lekka nuta jabłkowa. Jak to w Lechu, dość spore wysycenie. Przynajmniej ja tak Lecha wspominam, chociaż piłem go pewnie na os- ostatnio go piłem na jakimś wielkim teście. <laughs> Ehm, więc zakładam, że mm, to, to, to dla mnie jest coś, co, z czym mi się kojarzy Lech, że zgazowany prawie tak jak woda mineralna, nie? I to taka mocno gazowana. Skojarzenia z wodą mineralną są na miejscu, ale e, kiedyś wypuszczali takie wody, albo inaczej, jest takie coś, co się nazywa Apfelschorle. Nie wiem, czy wiecie, to jest taki niemiecki koncept. To jest woda gazowana z sokiem e, owocowym, więc to mi smakuje jak bardzo rozwodnione Apfelschorle. E, sok jab- delikatny sok jabłkowy i dużo wody gazowanej. E, <laughs> No dokładnie mi to tak smakuje. No. Jakbyśmy wzięli mm, powiedzmy pięćdziesiątkę soku jabłkowego i dolali do pół litra, e, czy dziesięć procent soku jabłkowego, ale nie koncentratu, tylko takiego zwykłego i dolali wody gazowanej. Tak to smakuje. Zero goryczki, zero aromatu chmielowego, zresztą e, nie przeczytałem, a skład jest, a skład jest. Wyobraźcie sobie, że to jest all malt. Brawo! E, składniki: woda, słód jęcz-, jęczmienny, mówiłem? Gazowanie? Siada, siada, siada na, na, na e, żołądku, na tym przełyku. Odbija się. Składniki: woda, słód jęczmienny, wyciąg z chmielu, naturalny aromat chmielowy. Czyli jeszcze się aromatem chmielowym wsparli, a i tak go nie czuć, bo czuć jabłko. Może ten aromat jest taki <laughs> jabłkowy. No słuchajcie, no jest piach, no jest piach. Tak miało być, no i tak jest, no. Nie można było ten, natomiast no, mówię, yy, nie spodziewałem się, że będzie to smakowało jak Apfelschorle, a tak smakuje, nie? Smakuje jak woda gazowana z sokiem jabłkowym.
Być może, że komuś jest potrzebne piwo, które smakuje jak woda gazowana z sokiem jabłkowym, ale myślę, że ani ja, ani wy nie należycie do tego grona. <laughs> To nie jest piwo dla nas. No ale po co był ten film? No oczywiście, żebyście wy nie musieli, po primo, a po sekundo po to, żeby się klikało, nie? No a z tego miejsca chciałbym was zaprosić, że jeżeli chcecie ciekawszych piw, ale trochę trudniej dostępnych, nie? No bo to jest w Biedronce, to jest wszędzie. A na razie jest w Biedronce, a pewnie za chwilę będzie wszędzie. Więc rzuci wam się w oczy i może was uchroni, tak? No to te zaoszczędzone hajsy możecie przeznaczyć na wspieranie kanału. <laughs> Za jedyne czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć dostajecie praktycznie codziennie film z degustacją piwa kraftowego czy z browaru regionalnego, takiego, którego nie kupicie w każdym sklepie za rogiem, bo gdyby było dostępne w każdym sklepie za rogiem, no to bym go puścił na kanale otwartym. Ale piwa, które są w sklepach specjalistycznych, piwa, które są w craftboxie, piwa, które no gdzieś tam trzeba szukać, yy, troszkę, troszkę trzeba się wysilić, żeby je, je kupić, to te piwa e, najczęściej premierowe znajdziecie e, na tym kanale. Już ponad, grubo ponad sto degustacji się e, pojawiło e, dla wspierających, także zapraszam do tego grona. No a tymczasem, jeżeli jednak jesteś osobą, która myślała o tym, że przydałoby się piwo o smaku rozwodnionego, czy o, o smaku wody gazowanej z sokiem jabłkowym, to Lech Easy trafia w tę bardzo wąską, bardzo wąski target. Po prostu niczym, niczym w środek tarczy, jeżeli taki był cel. Żebyście wy nie musieli. Ach, wasze zdrowie.